A teraz pojedziemy w teren. Pokażę Państwu budynki, które podlegają rozbiórce. I opowiemy sobie również, dlaczego one będą rozbierane.
To nie są zdjęcia z horroru, to miejsca, na których ciąży już wyrok ostateczny.
Proszę Państwa, jesteśmy na działce, gdzie jest ten budynek przeznaczony do rozbiórki.
Te budynki nie były budowane z myślą o przetrwaniu do naszych czasów. Ani instalacja elektryczna, ani izolacja cieplna nie spełniają dzisiejszych norm.
Jego konstrukcja, a to jest konstrukcja drewniana, jest tak naruszona, przebywanie w nim jakichkolwiek ludzi grozi niebezpieczeństwem.
Tego typu rozbiórki są koniecznością, bo remont takiego budynku byłby nieopłacalny.
Otóż jesteśmy, proszę Państwa, na jednej z działek, na której stoi budynek również przeznaczony do rozbiórki. I tutaj chyba decyzja co do rozbiórki jest bezsporna. Gdy jest opróżniony budynek, to z reguły mamy do czynienia z ludźmi niepożądanymi, którzy tu odwiedzają i sobie wielokrotnie nawet rozpalają tu różnego rodzaju ogniska. Czego dowodem jest ten budynek. I chciałbym poinformować, że właśnie w tej chwili jesteśmy na etapie wyłaniania wykonawcy. Także myślę, że w tym roku jeszcze te rozbiórki wszystkie pokonamy.
Bo na to, żeby takie straszydła szpeciły wygląd miasta, władze nie mogą sobie po prostu pozwolić.